Zbieramy się do wyjścia.
Już tato tutaj był.
No to zobacz, czy nie ma
Mamy tutaj ekipę do morsowania dzisiaj. Iwkę z Darasem.
Morsujemy.
Chociaż Daras nie chce wejść. Ale zobaczymy, może zmieni zdanie jeszcze. I rodzinkę.
O, dzień dobry, witam, witam. To jest Iwona, a to jest Krzysia. Cześć. Cześć. Iwona. Hej, cześć. Lenka.
Ręka. <laughs> Ja się boi.
O, ona spała w samochodzie teraz. A spałaś, Lenka?
A i czemu zdjęliście te napisy z tyłu?
Wiesz co, bo chcemy coś nowego wrzucić fajnego.
A, dobra.
Takiego bardziej pozytywnego. Tylko właśnie myślimy nad sloganem, także jest konkurs. Konkurs na slogan samochodowy.
No.
No. Wrzućcie jakiś konkurs.
Bo i tak teraz zdalnie wszyscy pracują, więc...
No. To co, szukamy chaty na wynajem następnej? <laughs>
No.
Znaczy ja tam mogę, tylko gorzej z żoną. No.
No tak, a mama jeszcze ma niecałe 2 lata do Emy, nie?
Ja teraz pracuję tam tydzień pracy, 3 tygodnie zdalnie.
No, to spoko.
Akurat 3 tygodnie.
Co, on tak wskakujesz do wody zimnej?
Nie.
Nie?
Tydzień na 3 tygodnie wolnego?
Nie no, wolnego, wiesz, praca zdalna.
<laughs> Zdalnie, no czyli wolne, tak?
Tak naprawdę praca zdalna to jest bzdura.
<laughs> Okej.
To wszystko można załatwić sobie, wylecieć gdzieś tam.
Znaczy...
To tak jak ja mam jutro zdalną.
No.
Zostaję.
A masz jakiś kompa? Coś tam? Nie.
No w razie czego, ale i tak nie będę robić nic.
Jesteśmy na miejscu. Ognicho widzę tutaj szpalą.
Pensji będzie, nie?
Mam nadzieję, bo kurde, ale wiesz, Paulina naprawdę super poprowadziła.
Zaraz kiełbasy.
Daro, masz kiełbasę na ognicho? <laughs>
Kiełbasy mam, ale nie na ognicho.
Które wasze miejsce ulubione?
Wiesz co, to jest dolne, a to my idziemy na górne. A, nikogo nie ma. I tutaj skakali, nie? Z tego klifu tam skakali na dół. Komanda. Jesteśmy na górnej półce. Trochę ludzi jest. O, i tutaj, widzisz? To jest takie dobre miejsce. Zobacz, jaka czyściutka woda. Widzisz?
No, powodzenia. Co mówi?
To wytniemy, wytniemy. <laughs>
Dobra, idziemy, chodź.
Idziemy?
No.
A, czyli przed, tak? Pan jest przed, tak?
O matko.
Tak.
A.
A, termometr jeszcze będzie.
Oni zaczynają.
Woda ciepła?
Ale nie wiem. Jak długo?
Dobra, no to...
<laughs>
Ja ty masz karimatę?
Ile fabryka dała?
Ty, Krzychu?
Nie, nie wziąłem, kurde.
Tutaj, na stałe.
O, termometr tutaj pan ma, widzę. Jak miło.
Jak ją odebrać?
Przygotowania, wszyscy zaczynają się powoli rozbierać. Tam już ktoś w dole się kąpie. No, zaraz będzie update, jak już będą ludzie wskakiwać do wody. Mamy pierwszych odważnych. Z przodu jest Karolina i Baśka. Teraz akurat nie widać.
Zaraz będą.
W wodzie już jest Iwona. Jest.
Jak, Karola?
Jest w wodzie. <laughs> O, tam Krzychu z tyłu też wchodzi.
O, ja nie mogę.
<laughs> Kościotrup.
O, twoja mama będzie.
O, do wchodzenia szykuje się mama.
No, jestem ciekawy. Proszę, Baśka weszła.
Zobaczymy.
No, ale świetnie. W sensie widać, że jest to trudne, ale jakoś taka jest adrenalina.
Nic na siłę. O, jest i mama.
Alicja, pomóż mi zdjęcie zrobić.
O mój Boże.
O kurcze. Mama jest w środku. Brawo, mama!
Ale głęboko weszła, matko święta.
O cholera. Dobrze, dobrze.
No pięknie!
Każda sekunda. O, a tam już wchodzi tata.
2 minuty zostało.
Ej, właśnie licz czas, żeby oni tam za długo też nie siedzieli. Tata się poślizgnął. O, czujesz ten ciepły nurt? Ode mnie.
Chodzisz, Lucja?
O, w tych ciuchach.
Nie no, chwila, super.
Ktoś liczy, ile oni tam już siedzą?
Jeszcze 5 minut.
<laughs>
Już się ciepło mi zrobiło.
Baszka, nie nagrało się, jeszcze raz musisz.
Ja mam wszystko nagrane.
Jak nie zrobiłem zdjęć? Mnóstwo zrobiłem zdjęć.
Ale nie mam na żadnym. Jak jestem w wodzie, nie ma, wiesz? Dzięki.
Przecież zrobiłem mnóstwo, to jest coś z swoim aparatem nie tak.
Tak?
Z swoim aparatem jest coś nie tak w takim razie. No mnóstwo zrobiłem tych zdjęć.
Ja. Prawdziwy Polaczek. Biało-czerwony.
No dobra, już minuta. Trzy opinie.
Jak wrażenia?
Nie ma lipy! Siła!
Minuta jeszcze.
Już była minuta. Dalej, Krzychu już wyszedł.
Ale trzeba podnosić poprzeczkę, nie?
Już masz swoje 12.
Ja już na fejsa wrzuciłem. Można wychodzić.
Dalej, dalej, już dawno minęła minuta. Dalej, dalej.
Ostatniego nura pod wodą.
Do 13 minut.
No gdzie do 13, tata? Miało być do 12.
A myśl tylko piękna, to zostało.
No i co? Ale to nie jest kiekrz.
30 sekund.
Ja pierdzielę.
30, 20, 10.
No i co?
Rekord wieżowej pobity już.
Dobra.
Tylko teraz ostrożnie, nie?
I teraz nura pod wodę.
No teraz trzeba wyjść.
Steven.
No. Wszyscy już ugrzani, ubrani. No. Wszyscy już wyszli z wody. Wszyscy się ubierają powoli. Herbatki rozgrzewające wypite. I będziemy się powoli zbierać. Tata pobił swój życiowy rekord.
13 minut. Pechowe.
Wyjdź, Antek.
No.
Tak myślę, tam tabliczka taka takiego nie
Daj dziecko.
Nie pamiętam to taka.
Na to drzewo?
Nie wiem.
Masz tętno, Karola? Jest moja tętno.
Szklaneczka whisky szybko. <laughs> Antek, uważaj.
Antek, idziesz następnym razem morsować?
Nie.
Nie?
Ja będę cię...
A słyszałem, że obiecałeś. <laughs> No, tak mamę wkręcałeś, że obiecała, ale mama weszła.
Nie.
Wszyscy blisko siebie stoją, myślicie, że tu cieplej będzie.
No właśnie, już nie zawsze ciepły.
Już wracamy po morsowanku. Nasza wesoła drużyna. Drużyna pierścienia.
Jeszcze raz widzerka?
Tak, no wszystko tam kręciłem. No wy tam akurat to w jednym ujęciu was złapałem, no bo...
No bo ja byłam.
Tak.
Spać to wpadajcie.
No.
No.
Jakbyś...
To wpadajcie, jak macie chęć, wiesz, tam.
No.
Nawet swoim jadą, nie?
Bo my mamy u Iwki kapustę zakiszoną, bo kisiłyśmy kapustę.
Przecież. Cały wiader, no.
Na bigos.
Pyszna jest, już my jedną zaczęliśmy konsumować.
Kiszona.
Tą naszą już mamy przerobioną, nie?
Jestem ciekawa. Kurde, tego bigosu bym sobie spróbowała.
No super wyszedł, naprawdę. No to dawajcie. Ale teraz chcecie, jak zamiast bigosu, to możecie do nas
Na kapuchę?
Nie, my już jesteśmy umówieni, Karola, na naleśniki.
Hawajska dla wszystkich.
Ale nie wiem, czy jest taka.
Nie mam tutaj zasięgu.
Nie, nie.
No, musimy stąd wyjechać. No.